Pani Marszałek, Panie Wojewodo, jest mi niezmiernie przyjemnie, że jesteśmy dzisiaj na sesji. Chciałem zabrać głos w imieniu własnym i pana przewodniczącego Rady Gminy Dariusza Szyszkę, którego zastępuje pani sekretarz Magdalena Kazimierska. Dzisiejsza sesja to okazja nie tylko do tego, żeby podsumować piętnastolecie samorządu powiatowego, ale również rozmawialiśmy na temat pomocy społecznej, ponieważ z tej pomocy społecznej, szczególnie z Domu Pomocy Społecznej w Osieku, korzystają również mieszkańcy gminy Lututów, zresztą tam na filmie byli widoczni. Chciałem podziękować wszystkim służbom pomocy społecznej powiatowym za ich pracę, za ich wyniki. Natomiast panu staroście, panu przewodniczącemu, tak się akurat składa, że trzy kadencje, kiedy pan jest starostą, to ja jestem wójtem, wcześniej byłem radnym. To dobre lata dla samorządu powiatu, w tym gminy Lututów. Chciałem podziękować za współpracę, za wszystko to, co udało się zrobić, a to, że czasami mieliśmy różne zdanie, to taka już jest rola dyskusji, ale myślę, że nieważne, że mamy różne zdanie, ważne, że umiemy znaleźć konsensus. I za to wszystko, panie starosto, serdecznie dziękuję.
Serdecznie dziękujemy gminie.